LEGO Juniors jeden zero sześć siedem dziewięć Poszukiwanie skarbu piratów. Przeznaczony dla osób w wieku cztery siedem lat. W zestawie znajdziemy jedną minifigurkę pirata, szkielet, rekina, fortecę o wymiarach dziewięć centymetrów wysokość, osiem centymetrów długość, pięć centymetrów szerokość, z bezludną wyspą, z otwieranym oknem, skrzynią ze skarbami, mapą ukrycia skarbu, beczką, pistoletem, palmą. Mamy tu także łódź piracką, flagę, wiosła. Zestaw składa się z pięćdziesięciu siedmiu elementów. Zostań piratem i wyrusz na poszukiwanie skarbu piratów. Łódź pomoże Ci dotrzeć na bezludną wyspę, a mapa nie pozwoli Ci zabłądzić. Musisz być jednak bardzo ostrożny, bo w morzu czai się mnóstwo niebezpieczeństw, między innymi głodny rekin. Na wyspie także strach wzbudza szkielet pilnujący wejścia do fortecy. Bądź jednak dzielny i nie daj się pokonać bujnej wyobraźni. Pamiętaj, że może spotkać się nagroda i odkrycie skarbu. Możesz także wymyślać własne scenariusze zabaw. Pamiętaj, że jedynym ograniczeniem jest Twoja wyobraźnia. Zbierz inne zestawy z serii LEGO Juniors, by mieć jeszcze więcej frajdy i zabawy.